Jelon wyprzedza. Tak jest. Jaka prędkość na osi?
8 dych.
8 dych.
Witamy was wszystkich, a zwłaszcza tych, którzy nas obserwowali w Lądku Zdroju. W tym roku nas tam nie będzie, ale gorąco was pozdrawiamy. Dużo tam gadaliśmy, gadaliśmy, a teraz się udało to zrealizować.
Przez 2 lata.
Oby tak dalej, jesteśmy już daleko.
Leci jelonek bez żadnych awarii. Wszystko jest w porządku. Pozdrawiają nas. Normalnie jest piękny kraj. 6 września. Jedziemy do Teheranu. Challenge, bo trzeba dojechać do jutra. Jakie różnice zauważasz w stosunku do Europy, Arek?
No nie mam porównania z tych lat, o których mógłby się wypowiedzieć Rysiek, bo to było ponad 40 temu. Ale no, na mnie robi kolosalne wrażenie. Podoba mi się ten taki skok cywilizacji, ale wstecz. Te stare auta, infrastruktura, te warsztaty takie na klepiskach, stare ciężarówki. No coś takiego niesamowitego. To jest to, czego tam od tej wyprawy oczekiwałem.
Technika jazdy niczym się nie zmieniła. Nie, dalej ciężarówka to jest pan na drodze, osobówka to się po prostu, to jest pętla, który się przemyka pomiędzy ciężarówkami bez żadnego prawa pierwszeństwa oczywiście.
Sklepik tak jak u nas dawno temu. Podjeżdżamy na pierwszą irańską stację. Pierwsza irańska stacja.
Jesteśmy w polskiej ambasadzie w Teheranie.
In that time it was
Widać, że jest ogromne, ogromne wydarzenie. Bardzo dużo lokalnych ludzi przyszło zobaczyć wyprawę.
We have three expeditions by Polish, 1969, 1971, and 1972 in Alamkuh. And the route is called Polish route in the Alamkuh.
Okay, I didn't know it.
That's the reason I came to Landeck and I found the book of the history of the Polish mountaineering in Iran.
I am really happy because my father took the part of this expedition. I lost father when I was 8. He didn't die on the expedition, but anyway, this is the time when I, let's say, achieving the memory of him, because I don't remember him at all. But Richard is giving me remind, yeah?
Yeah,
So this is also the time for me very important, yeah?
that's true. And we are happy that you're finally here after it was 2019 that we were talking about in Landeck.
Yeah. Yeah, 2 years. 2 years.
We started in Landeck 2 years ago and now they are here.
Yeah.
And this is <laughs> a souvenir.
Landek! Handmade. Our truck which is staying. Ale wspaniale jest być w tak pięknym miejscu i na tak zorganizowanym evencie, no bo to jest wystawa. Jak wiecie, byliśmy już w Ankarze, tam była wystawa na zewnątrz, ale tutaj jest naprawdę wspaniale. Przyszło około 50 no, lokalnej społeczności, przyszło około 50 osób z mediów, ze środowiska gór. Przyszło nawet kilku takich światowej klasy spinaczy. Nie mogę się doczekać, kiedy rozpoczniemy to oficjalnie.
I welcome our special guest from Poland, Mr. Maciej Pietrowicz, Mr. Ryszard Włoszczowski,
Me.
and Arkadiusz Peliga. The goal of their expedition is to commemorate the great achievements of Polish mountaineering over the past 50 years.
We are so happy that the mountain climbing has again gathered us, and we are very happy to have the mountaineers from Polish.
We are here since <laughs> one day and this is really a good feeling we have starting from across the border. So thank you very much for invitation here. Thank you very much that we have such opportunity to tell the story, not only the Annapurna South 1979 from private point of view. This is the expedition by my head, because in this expedition took the part my father, but from golden era of Polish Himalayas.
It's like a tribute for an expedition which held 1979 for Maciek father, who was a member of this expedition, and for me, myself.
برای پدر ماشه و برای من.
He was also the member.
ایشون هم یکی از اعضا بودن.
Enjoy event. Thank you.
امیدوارم که از رویداد لذت ببریم. ممنونم.
Podejdziemy teraz, słuchajcie, do szefa Federacji Mountain Club irańskiego, który tak naprawdę pomógł nam się tutaj dostać.
Of the trip, he's a very active and funny guy. ما وقتی شروع کردیم بیزون خب نداشتیم، ولی مطمئن بودم یه نفر که She did UTMB around Mont Blanc from Swiss.
That's for you.
I'm really proud of this and thank you very much. And it will be really valuable souvenir from our visit here.
Thank you very much.
Jesteśmy pod Demawendem, górą 5671. Jesteśmy na około 3050. Stąd się idzie na jakąś wysokość 4200, robi biwak i później atakuje szczyt. Nie, oczywiście nie wchodzimy na szczyt, bo nie jest to tego typu wyjazd. Przyjechaliśmy tutaj zobaczyć po prostu, jak te góry wyglądają. I ten Demawend wygląda naprawdę rewelacyjnie. Jeszcze widok z przodu. Wszyscy tu wjeżdżają starymi patrolami, Land Roverami, jeepami. Jest to miejsce, gdzie możemy też stworzyć prowiant. A tutaj, słuchajcie, zostawiamy Jelcze w Himalaje. O, tu będzie idealne miejsce. Byliśmy tutaj.
Hi.
Za 708 tysięcy, czyli za trochę ponad 2 euro 236 litrów zlane. Próbujemy zatankować ropę, ale nie jest to takie proste, nawet jak jest ona tania. Nie mamy karty obywatela.
Na stacjach są limity, przy granicach w ogóle można tylko stówkę zatankować ze względu na handel, ograniczenie, ale nawet dalej już za Teheranem już mamy pierwszy problem, bo mimo że chcemy cashem zapłacić, to nie ma takiej opcji, trzeba mieć kartę, są limity. Trochę żeśmy tutaj z bańki dostali, tej co tam widać za słupem, tak to się tu załatwia, ale tylko 20 litrów. A czekamy na tubylca, który podjedzie z kartą następnego jakiegoś i na jego koncie będziemy próbować coś tankować. Taka jest koncepcja tutaj chłopaków ze stacji. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Jesteśmy na irańskiej pustyni, w drodze na południe. Klimacik lokalny. Co batony? Batony pustynne irańskie. Co?